Hej, kojarzycie Sam Ayou?
Siostrę głównej bohaterki, a zarazem jedną z głównych postaci, wokół których kręci się fabuła Below Zero, czyli samodzielnego dodatku do gry Subnautica?
Nie? Nic w tym dziwnego. Ja również podczas przechodzenia tej gry niemal całkowicie o niej zapomniałem.
Stało się tak, ponieważ fabuła gry w pewnym momencie odsuwa Sam na bok, skupiając się niemal całkowicie na historii Alana, jednego z prekursorów lub jak kto woli architektów. Ten dziwny zwrot fabularny sprawił, że w pogoni za kolejnymi wątkami związanymi z kosmitą łatwo było właściwie zapomnieć, dlaczego jako główna bohaterka przybyliśmy na planetę 4546b. Więc w ramach przypomnienia, główna bohaterka, niejaka Robin Ayou, przybywa na planetę 4546b po tym, jak otrzymała informację od korporacji Altera, że jej siostra Sam zginęła w trakcie badań prowadzonych właśnie na tej planecie. Celem naszej protagonistki było odkrycie okoliczności śmierci siostry, ponieważ wersja przedstawiona przez korporację mówiąca o śmierci w wyniku własnej nieostrożności oraz zaniedbania wydała jej się podejrzana. Od tego momentu kolejne informacje o losach siostry poznajemy niemal wyłącznie w formie notatek, które znaleźć możemy w różnych kluczowych fabularnie miejscach.
Dodatkowo większość z nich wydaje się być wyrwana z kontekstu, przez co jeszcze trudniej jest ułożyć ich treść w jakąś sensowną całość. W tym filmie jednak zebrałem wszystkie potrzebne informacje, połączyłem je w jedno oraz dodałem troszkę teorii, aby odpowiedzieć na pytanie, co tak naprawdę stało się z Sam. Jednak zanim przejdziemy do tego, na początku trochę o samej postaci.
Sam, a dokładniej Samantha Ayou, była robotykiem mieszkającym na jednej z planet znajdujących się pod kontrolą korporacji Altera, która jednocześnie pełniła funkcję transrządu.
A czym jest taki transrząd?
W uniwersum gier Subnautica świat rozwinął się na tyle, że ludzie dokonali ekspansji na kolejne planety. Przedsięwzięcie związane z kolonizacją kolejnych planet było jednak bardzo kosztowne, dlatego podjąć go mogły się tylko kraje, ale też korporacje dysponujące wystarczającymi środkami materialnymi. Jedną z takich korporacji była właśnie Altera, która za pomocą swojego zaplecza finansowego kolonizowała kolejne planety. Organ władzy, który nie był jednocześnie państwem, tak jak w przypadku korporacji Altera, otrzymywał tytuł transrządu, co pozwalało firmie na pełnienie funkcji rządowych w przejmowanych przez siebie układach.
Oczywiście Altera nie jest jedyna i takich transrządów mamy w uniwersum Subnautiki znacznie więcej, ale to już temat na inny film.
W każdym razie Sam była obywatelką jednej z planet należących właśnie do Altery, gdzie żyła wraz z matką oraz siostrą Robin, która jest główną bohaterką gry. Cała historia Sam rozpoczyna się w momencie, gdy zostaje ona przyjęta do Altery na stanowisko naukowca robotyka. Dostała tę posadę ze względu na swój projekt dotyczący robotycznych płazów.
Tak, chodzi o płazy, bo do tematu szpiegowskich penglingów przejdziemy jeszcze później.
Rodzina sceptycznie patrzyła na dołączenie Sam do Altery. Uważali ją za chciwą korporację potrafiącą zrobić wszystko dla zysku.
Mimo to jednak Sam nie ugięła się i wyruszyła ze swoją pierwszą misją na planetę 4546b, znaną nam właśnie z gier Subnautica. To właśnie tam miała sprawdzić swoje roboty w niesprzyjających warunkach panujących w sektorze Zero, czyli w miejscu akcji Subnautica Below Zero. Na początek pracowała w Centrum Robotyki FI, gdzie powstał jej najnowszy robot, a mianowicie Pengling szpiegowski. Był to mały robot, który swoim wyglądem przypominał penglinga, ptaka morskiego żyjącego w regionie strefy Zero, przypominającego nieco pingwina. Zaprojektowany został, aby badać zachowania zwierząt występujących na lodowcach, ale też eksplorować trudno dostępne dla ludzi miejsca. Początkowo projekt ten był bardzo dobrze przyjęty przez naukowców ze względu na szeroką funkcjonalność robotycznych penglingów. Dzięki nim dokonano wiele odkryć związanych nie tylko z samymi penglingami, ale też z stalkerami śnieżnymi. Pod wrażeniem efektów, jakie przynosił projekt Spy Pengling, był również Emmanuel Desjardins, przełożony całej ekspedycji, który z ochotą raportował centrali Altery kolejne sukcesy związane z projektem Sam. To otwierało jej drogę do kariery w korporacji. W tym czasie, w którym Sam badała życie lokalnej fauny, część naukowców dokonała przełomowego odkrycia. Podczas przeczesywania jaskiń znajdujących się na jednym z lodowców natknęli się na przeogromnego lewiatana zamrożonego w ścianie jaskini. Jak się następnie okazało, lewiatan ten zarażony był bakterią Khara, która jakiś czas wcześniej wywołała masowe wymieranie na planecie. Chociaż badania nad lewiatanem miały pozostać ściśle tajne, tak szybko wśród naukowców rozniosła się wieść o tym odkryciu. Informacja ta trafiła do Sam za pośrednictwem Freda, który w ekspedycji odpowiadał za systemy informatyczne oraz transport surowców. W pewnym momencie już wszyscy w obozie wiedzieli o zamarzniętym lewiatanie, jednak wyłącznie Sam miała wątpliwości związane ze słusznością badania tak zabójczej bakterii. Daniel oraz Winnie, biochemicy, którzy zajmowali się badaniem samego lewiatana, zapewniali, że badania te są w pełni bezpieczne, a ich efekty mogą przynieść Alterze wiele korzyści. Naukowcy dyskutowali m.in. o wykorzystaniu bakterii w celu stworzenia innowacyjnych terapii ratujących życie. Informacje te jednak nie uspokoiły Sam, która postanowiła wykorzystać swoje penglingi szpiegowskie w celu sprawdzenia, nad czym tak naprawdę pracują naukowcy Altery. W ten sposób Sam dowiedziała się, że najprawdopodobniej celem korporacji było wykorzystanie bakterii Khara jako broni biologicznej. Obserwowanie pracy badaczy przez Sam nie trwało jednak długo, gdyż w pewnym momencie ktoś zorientował się, że praca ich obserwowana jest przez robotycznego penglinga.
Wieści te szybko dotarły do Emmanuela, przełożonego całej ekspedycji, w wyniku czego zawieszony został projekt związany z szpiegowskimi penglingami. W wyniku tego Sam została oddelegowana do Outpost Zero, gdzie zajmować się miała najprostszą pracą, czyli katalogowaniem kolejnych odkryć. To pogrzebało szansę Sam na karierę w szeregach Altery. Nie zatrzymało to jednak Sam przed poznaniem prawdy na temat tego, co planuje korporacja. Momentem przełomowym było przyłapanie Winiego, jednego z biochemików, podczas pracy nad mutowaniem Khara w laboratorium. Od tego momentu jasne stały się pobudki korporacji. Sam podzieliła się swoimi odkryciami z innymi naukowcami, licząc na ich wsparcie w sprawie. Liczyła na to, że zgodzą się oni pomóc jej w neutralizacji zagrożenia ze strony bakterii, jednak nic z tego. Sam została z tym problemem sama, jednak to jej nie powstrzymało. Zaczęła w ukryciu opracowywać plan pozbycia się bakterii. Nie pracowała jednak długo sama, gdyż w pewnym momencie nawiązała kontakt z Margaret.
Jednak nie można powiedzieć, że ten kontakt był na rękę Margaricie, bo początek ich znajomości wyglądał w ten sposób, że Sam obserwowała Margaritę za pomocą swojego szpiegowskiego penglinga.
Ostatecznie jednak obie doszły do porozumienia w związku z działaniami Altery. Margaret postanowiła pomóc Sam. Plan obejmował dwa punkty. Jednym z nich było stworzenie antidotum na Kharę, czego dokonała Sam.
Tak, dobrze słyszycie, Sam. Pojedyncza badaczka, która jest bardziej związana z robotyką niż biochemią, dokonuje odkrycia, którego nie byli w stanie odkryć prekursorzy przez kilkaset lat. Tak, wiem, pewnie wielki wpływ na to odkrycie miała obecność enzymu 42 w wodzie za sprawą wydarzeń z podstawowej Subnautiki, ale i tak trzeba przyznać jedno. Wow, brawo Sam.
Gdy już opracowane zostało antidotum, kolejny krok był prosty. Zneutralizować bakterie oraz zniszczyć wszystkie próbki oraz efekty badań naukowców. To właśnie w tym pomóc Sam miała Margaret, która po tym jak już zaufała Sam, co nie przyszło jej łatwo w związku z jej przynależnością do Altery, zachęcała ją do działania.
Tylko tak właściwie, dlaczego jej na tym zależało? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba by było teraz opowiedzieć trochę o przeszłości Margaret.
A więc Margaret Maida urodziła się na terenie mongolskich Stanów Niepodległych, czyli jednego z mniejszych transrządów w uniwersum Subnautiki. Transrząd ten był w pewnego rodzaju ideologicznym konflikcie z Alterą. Generalnie Alterranie uważali obywateli MSN za podludzi, patrząc z góry na ich zwyczaje oraz wierzenia. Taki stosunek do Altery może tłumaczyć po pierwsze nieufność Margaret wobec naukowców z Altery oraz to, dlaczego zależało jej na realizacji planu Sam. Dodatkowo też jako prawdopodobnie jedyna osoba przebywająca wtedy na planecie 4546b zdawała sobie sprawę z zagrożenia, jakie niesie za sobą bakteria Khara, a to dlatego, że trafiła ona na tę planetę znacznie wcześniej, w momencie, kiedy trwała na niej jeszcze epidemia tej bakterii.
Wiemy o tym z pierwszej części gry, gdzie w znalezionych notatkach możemy wyczytać, że była ona jednym z członków załogi statku Degasi, który podobnie do Aurory rozbił się w strefie krateru. To właśnie niechęć do samej Altery i świadomość zagrożenia ze strony bakterii Khara sprawiły, że pomogła ona Sam poradzić sobie z tą bakterią.
Teraz należy wrócić do drugiego punktu planu, czyli zniszczenia aktualnego stanu badań, czyli wszystkich próbek oraz mutacji bakterii Khara.
W tym celu Sam udała się do jaskini, gdzie prowadzone były prace nad zamarzniętym lewiatanem, natomiast Margaret do Omega Lab, gdzie prowadzone były badania nad pozyskanymi próbkami bakterii. To właśnie tam najprawdopodobniej dokonała ona rozszczelnienia reaktora jądrowego, w efekcie którego zniszczone zostało laboratorium wraz ze znajdującymi się w nim próbkami. Sam natomiast po dotarciu do jaskini spotkała Parwana Iwanowa, który był specjalistą do spraw bezpieczeństwa w tym miejscu. Jego zadanie polegało na ochronie jaskiń oraz samego okazu Lewiatana przed wszelkim zagrożeniem. Można powiedzieć, że był on jedyną osobą, która chciała stanąć na drodze do realizacji celu Sam. Ostatecznie jednak udało jej się i chcąc pozbyć się samej bakterii oraz dalszych badań nad nią, zdetonowała ładunek wybuchowy, doprowadzając do zawalenia się części jaskini, w wyniku którego zarówno Sam, jak i Parwan zmarli. Altera natomiast, aby zapobiec wyciekowi informacji związanym z ich pracą nad śmiertelnie niebezpieczną bakterią, postanowiła zatuszować całe zdarzenie, przekazując informację, że obaj pracownicy znajdujący się wtedy w jaskini zmarli na skutek własnego zaniedbania w pracy.
I w tym momencie informację o tym dostaje Robin, czyli siostra Sam, która na własną rękę wyrusza na planetę 4546b, aby odkryć prawdę związaną z zaginięciem jej siostry. I w tym momencie właśnie zaczyna się akcja gry Subnautica Below Zero i jednocześnie kończy się ten film, więc jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, napisać jakiś komentarz, a my widzimy się w przyszłych filmach. Ode mnie to tyle. Cześć!